Dzień dobry, witam Państwa w murach drugiego Liceum Ogólnokształcącego im. Stefana Żeromskiego w Tomaszowie Mazowieckim.
W imieniu starosty tomaszowskiego, pana Mariusza Węgrzynowskiego, serdecznie Państwa witam na uroczystości wręczenia dyplomów stypendystom Prezesa Rady Ministrów na rok szkolny 2021-2022. Dzisiejsze spotkanie jest okazją do złożenia gratulacji młodym osobom, jak również do podziękowań dla pedagogów, wychowawców, które będziemy kierować na ręce dyrektorów szkół prowadzonych przez powiat tomaszowski. Miło mi powitać starostę tomaszowskiego, pana Mariusza Węgrzynowskiego, jak również członka zarządu powiatu, panią Elżbietę Łojszczyk. Oczywiście witam wszystkich stypendystów i dyrektorów szkół, którzy im towarzyszą. Stypendium Prezesa Rady Ministrów jest jedną z form nagradzania najzdolniejszych uczniów szkół, w których nauka kończy się egzaminem dojrzałości. Może je otrzymać uczeń, który otrzymał promocję z wyróżnieniem, uzyskując przy tym najwyższą w danej szkole średnią ocen lub wykazuje szczególne uzdolnienia w co najmniej jednej dziedzinie wiedzy, uzyskując w niej najwyższe wyniki, a w pozostałych dziedzinach wiedzy wyniki co najmniej dobre. Przyznane stypendia to potwierdzenie dużego zaangażowania w zdobywanie wiedzy, budowanie swojej przyszłości. To także dowód sumiennej i rzetelnej pracy nad sobą, ale także pewnego rodzaju umiejętności skutecznego prowadzenia w procesie edukacyjnym przez nauczycieli i wychowawców. Z wielką radością zwracam się do grona uczniów, którym dziś wręczone zostaną dyplomy stypendysty Prezesa Rady Ministrów. Jesteśmy niezwykle dumni, że powiat tomaszowski ma Was. Wspaniałą młodzież, której chce się chcieć, której chce się uczyć, chce się podejmować kolejne wyzwania. Kompetencje, które dziś zdobywacie, będą procentować w przyszłości. Bez wątpienia wśród Was znajdują się przyszli wynalazcy, inżynierowie, nauczyciele, medycy, działacze społeczni, a także politycy. Gratulujemy serdecznie, ciesząc się z Waszych osiągnięć i życząc kolejnych sukcesów.
W szkołach prowadzonych przez powiat tomaszowski na rok szkolny 2021-2022 18 uczniów uzyskało tytuł stypendysty Prezesa Rady Ministrów. Z ogromną przyjemnością i radością zaproszę na scenę bohaterów dzisiejszej gali wraz z dyrektorami. Jako pierwszych zapraszam stypendystów z pierwszego Liceum Ogólnokształcącego imienia Jarosława Dąbrowskiego w Tomaszowie Mazowieckim. Milenę Zuzannę Nowak i Aleksandra Krzysztofa Wojckiego, jak również panią dyrektor Ewę Męcinę. O wręczenie stypendiów poproszę starostę tomaszowskiego pana Mariusza Węgrzynowskiego oraz członka zarządu powiatu panią Elżbietę Łojszczyk. Gratulujemy. Dziękujemy stypendystom pani dyrektor. Poprosimy o pozostanie pana starosty i panią Elżbietę też poprosimy o pozostanie. Zapraszamy stypendystów z drugiego Liceum Ogólnokształcącego imienia Stefana Żeromskiego w Tomaszowie Mazowieckim. Mateusza Grzybowskiego i Oliwię Strzychowską oraz pana dyrektora Arkadiusza Broniarka.
Ale poczekaj.
Gratulujemy, wielkie brawa. Dziękujemy stypendystom z drugiego liceum. Zaproszę teraz stypendystów z Zespołu Szkół Ponadpodstawowych nr 1 imienia Tadeusza Kościuszki w Tomaszowie Mazowieckim. Aleksandrę Marię Pakowską, Dawida Eryka Baska i panią wicedyrektor Jolantę Nikodemską.
Gratulujemy, brawa. Dziękujemy stypendystom z Mechanika. Zaproszę teraz stypendystów Zespołu Szkół Ponadpodstawowych nr 2 imienia Stanisława Staszica w Tomaszowie Mazowieckim. Dorotę Lalek i Jowitę Ogłuszkę wraz z panem dyrektorem Jackiem Bartosikiem. Zapraszam. Gratulujemy, brawa dla stypendystów i dla pana dyrektora. Dziękujemy stypendystom z gastronomika, jak to kolokwialnie mówimy o tej szkole. Zaproszę teraz stypendystów Zespołu Szkół Ponadpodstawowych nr 3 imienia Jana Pawła II w Tomaszowie Mazowieckim. Paulinę Marię Walas i Joannę Klaudię Lenart wraz z panią dyrektor Katarzyną Banaszczak. Gratulujemy, wielkie brawa. Dziękujemy stypendystom z samochodówki.
A teraz na scenę poprosimy stypendystów Zespołu Szkół Ponadpodstawowych nr 6 w Tomaszowie Mazowieckim. Paulinę Zalewską, Annę Wąchałę, Oliwię Balicką, Karola Kaczorowskiego wraz z panią dyrektor Kamilą Mosiężnik. Tu stypendystów mamy czworo, bo mamy stypendystów z Liceum Sztuk Plastycznych i stypendystów z Technikum nr 5. Gratulujemy, brawa wielkie. I dziękujemy stypendystom z Wyspiańskiego. Zaproszę teraz na scenę stypendystów Zespołu Szkół Ponadpodstawowych nr 8 w Tomaszowie Mazowieckim. Wiktorię Klauzę, Klaudię Jabłońską, Karolinę Jagiełło, Wojciecha Polusa. Tu również mamy czterech stypendystów. Mamy stypendystów z trzeciego Liceum Ogólnokształcącego i z Technikum nr 6. Ojej, przepraszam i zapraszam panią wicedyrektor. Przepraszam najmocniej.
Klaudia Jabłońska. Karolina Jagiełło, zapraszamy. Proszę bardzo. I Wojtek.
Gratulujemy. Brawa.
Dziękujemy stypendystom. Poproszę o zabranie głosu pana starostę.
Szanowni Państwo, piękna, wzruszająca chwila, chociaż tak mało radości i uśmiechu na twarzach. Jesteście najlepsi z najlepszych. W swoich szkołach jesteście liderami, wzorami, na których będą patrzeć inni, przede wszystkim młodsi uczniowie, bo oni też w swoich ambicjach będą chcieli być takimi stypendystami. To jest wielka praca, moi drodzy, jaką wykonujecie przede wszystkim wy, ale wykonujecie ze swoimi nauczycielami, dyrektorami i tak jak się domyślam, przy bardzo znakomitym, pięknym wsparciu swoich rodziców, członków rodziny, którzy was zachęcają do takiego niesamowitego wysiłku, bo żeby być stypendystą, to nie wystarczy mieć talent. Trzeba to poprzeć pracą. Koledzy, koleżanki idą na dyskotekę, idą gdzieś do parku, idą odpocząć. Jest tyle różnych dzisiaj pomysłów ze strony samorządów, instytucji, jak zagospodarować czas młodym ludziom po zajęciach dydaktycznych. Wy jednak musicie z czegoś zrezygnować. Tak, musicie zrezygnować. Przykro, ale to jednak przekuwa się przede wszystkim na ten wynik, który żeście osiągnęli. Coś wyjątkowego, coś wspaniałego, z czym będziecie szli w dorosłe życie. Będziecie mogli powiedzieć, na takim poziomie nauki osiągnęłam, osiągnąłem takie wyniki. To znaczy, że stać mnie na to, żeby skończyć, ukończyć studia takie, jak sobie wymarzyłam, wymarzyłem, żebym mogła, mógł zdobywać świat. Nie ma dla mnie zahamowań. Moje wyniki pokazują, że stać mnie na to. Moi drodzy, chodzi o to, żebyście dalej wierzyli w siebie, żebyście się nie załamywali, bo czasami, kiedy przychodzi triumf, to jak się pojawia później mała porażka, to takie zapytanie, czy to może już koniec moich możliwości? Nie. Takie mniejsze porażki dotykają wszystkich. Nas tutaj dorosłych w całym życiu. Ale wy macie ten potencjał, tą wyjątkowość, która daje wam przepustkę, żeby zmierzyć się z tymi najlepszymi z innych miast, powiatów, z terenu całej Polski, ale też i świata, bo tak to jest. To nie jest tak, że tam gdzieś na Innej półkuli, południowej, północnej, to mieszkają ludzie, którzy od razu, że tak powiem, prezentują pewien określony poziom wiedzy. No nie, możecie z nimi stawać w szranki, jesteście równi i poprzez tą swoją pracę na co dzień pokazujecie, że rzeczywiście tak będzie. Chodzi o to, żeby mieć tą wiarę w swoje sukcesy, żeby współpracować z nauczycielami, dyrektorami. Nie tak, że jestem już taka dobra i taki dobry, że w zasadzie nic nie muszę, jestem w stanie się nauczyć samodzielnie. Może i tak w przypadku niektórych zakresów materiałów, ale jednak to doświadczenie, które posiadają nauczyciele, dyrektorzy, dorośli, ono jest troszeczkę w innym wymiarze. Jeżeli chcą się z wami tym dzielić, to przyjmujcie to. To będzie naprawdę procentować w dalszym waszym życiu. Życzę wam, żeby ta wasza kariera naukowa, ona się rozwijała tak jak dotychczas, żebyście osiągnęli pewien poziom, pewien cel, który sobie dzisiaj zakładacie. Na razie może nie śmiało, bo to jest szkoła ponadpodstawowa średnia, ale gdzieś tam w głowie kiełkuje jakiś pomysł na życie. Może tym zostanę, może kimś innym. Wierzcie w siebie i jestem przekonany, że jeśli się kiedyś spotkamy, bo w iluś latach tutaj państwo dyrektorzy też będą obecni, pani naczelnik, pani członek zarządu, tutaj wszystkie te osoby, które nam towarzyszą podczas tej uroczystości, to będziecie mogli powiedzieć tak, drodzy państwo, to był początek, a teraz to my jesteśmy już daleko dalej. Jesteśmy już przy tym celu, który sobie zakładaliśmy. Później wyznaczamy sobie kolejne, kolejne i tak przez całe życie. Co daje wiedza? Co dają pewne umiejętności? Dają pewność siebie. Człowiek wtedy rzeczywiście łatwiej znajduje się w różnych sytuacjach. Mam określoną wiedzę. Nie oszukają mnie inni, którzy chcieliby oszukać, bo ja swoje wiem. Ale z drugiej strony pokazujemy też swoją wyjątkową wartość poprzez tą wiedzę, którą macie. Życzę Wam, żeby ta Wasza kariera tak się układała w kolejnych miesiącach i latach, żeby napawała Was dumą, zadowoleniem. Państwu nauczycielom, Państwu dyrektorom ja bardzo serdecznie dziękuję, bo proszę Państwa, bez tej Waszej pracy nie byłoby tych osiągnięć, nie byłoby tych sukcesów, także serdecznie dziękuję za tą dobrą współpracę i życzę wszystkiego dobrego na kolejne lata. Szczęść Boże.
Drodzy stypendyści, dzisiejsze spotkanie jest symbolicznym zwieńczeniem waszej ciężkiej, systematycznej pracy, która doprowadziła was do uzyskania bardzo wysokich ocen z zajęć edukacyjnych, otrzymania promocji z wyróżnieniem, wybitnych osiągnięć w olimpiadach, konkursach przedmiotowych. Te wszystkie wasze sukcesy zostały docenione. Życzę, byście konsekwentnie podążali drogą mądrości, byście nie zmarnowali swoich talentów. Pracujcie nad ich rozwojem, ale nie za wszelką cenę. Rozwijajcie swoje pasje, realizujcie swoje marzenia. Dbajcie o dążenie do bycia wartościowym człowiekiem. Takim, który będzie zauważał to, co w życiu dobre, szlachetne i piękne.
Jeśli jest pan mężczyzną opiekuńczym, głos wewnętrzny raz po raz w tobie woła. Ty się nie dław w egoizmie, jak w zalewie własnej tuńczyk, ale bacznie się rozejrzyj dookoła, bo ta chwila się zbliża nieuchronnie i nadejdzie, nim dzień o zmierzchu zgaśnie, kiedy staniesz poruszony, rozczulony przeogromnie, bo przed tobą twarzą w twarz stanęła właśnie Bi, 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 bidusia, naiwniusia, ta malusia tak bezradna do kolusia. Te usteczka ledwie tchnące, te oczęta nie wiedzące, jak się przędzie dzielka losu. Pajęczusia, łodyżka, żabka, pliszka. Przerażona i bezradna szara myszka. Trzeba się nachylić do niej, wziąć pod rękę siatkę ponieść, odprowadzić ją do ciotki na dantyszka. Opiekuńczy twój instynkt aż łka. To bidusia, więc pomóc jej trzeba. A bidusia już widocznie ma to w genach, że gdy czuje pomocną dłoń mężczyzny, w lot zamawia w knajpie danie 7 smaków biznesmena i na pokaz odważnej mknie bielizny. Dom mężczyzny raz dwa zamienia w butik. Szmalko śmisiu i zaśmiewa się perliście, a mężczyzna tego słucha się, nerwowy robi mu tik. No i myśli, czy to aby Rzeczywiście. Bibi, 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 bi. Bidusia. Naiwniusia. Ta malusia tak bezradna do kolusia. Te usteczka ledwie tchnące, te oczęta niewiedzące, jak się wszędzie cienka losu. Pajęczusia, łodyżka, żabka, pliszka. Przerażona i bezradna szara myszka. Te oczęta zapłakane, te rączęta załamane, co cię skreślą, gdy twych akcji przyjdzie zniżka? Mężczyzno, i cóż krzywisz twarz? Chciałeś się opiekować? To masz.
Ujrzałam cię po raz pierwszy w życiu i serce me w ukryciu cicho szepnęło, to jest on. Nie wiem dlaczego wszak byłeś obcy, są w mieście inni chłopcy, ciebie pamiętam z tamtych stron. Kupiłeś ergo i w mym sklepiku zawsze tak pełno krzyku, wszystko ucichło, nawet ja. Mówiąc adieu, ty się śmiałeś do mnie, ach, jak mi żal ogromnie, że cię nie znałam tego dnia. O mój wymarzony, o mój wytęskniony, nie wiesz przecież o tym ty, że w małym miasteczku za tobą ktoś wypłakał z oczu łzy. Biedna Rebeka w zamyśleniu czeka, aż przyjedziesz po nią sam i zabierzesz ją jako żonę swą hen do pałacu bram. Ten gwałt, ten blask, ten cud, ja sobie wyobrażam, Boże ty mój. Na rynku cały tłum, a na mnie błyszczy biały, weselny strój. O mój wymarzony, o mój wytęskniony, czy ktoś kocha cię jak ja? Lecz ja jestem biedna i to mój sen, co całe życie trwa. Pamiętam Dzień było popołudnie, szłam umyć się pod studnię, tyś samochodem przybył raz. Przy tobie siedziała ona, żona czy narzeczona, jakby przez mgłę widziałam was. Coś zakręciło się w mojej głowie, mam takie słabe zdrowie, w sercu ścisnęło coś na dnie. Padłam na bruk, tobie wprost pod nogi, cucąc mnie pełen trwogi. Co pani jest, spytałeś mnie? O mój wymarzony, o mój wytęskniony, nie wiesz przecież o tym ty, że w małym miasteczku za tobą ktoś wypłakał z oczu łzy. Biedna Rebeka w zamyśleniu czeka, aż przyjedziesz po nią sam i zabierzesz ją jako żonę swą, hen do pałacu bram. Ten gwałt, ten blask, ten cud, ja sobie wyobrażam, że ty mój. Na rynku cały tłum, a na mnie błyszczy biały, weselny strój. O mój wymarzony, o mój wytęskniony, czy ktoś kocha cię jak ja? Lecz ja jestem biedna i to mój sen, co całe życie trwa.